Obawiam się, że zaraz na wstępie część z Państwa spotka rozczarowanie, bo wbrew temu, co może sugerować tytuł, nie będę mówił o polityce. Będę mówił o próżni. O próżni, którą zajmują się fizycy, czyli o miejscu, gdzie nie ma nic, dosłownie nic. Będą to więc, ale zapewniam, że bardzo poważne rozważania o niczym. Pytanie, czy może istnieć obszar, w którym nie ma nic, <clears throat> zaprzątało filozofów już od bardzo dawna. Musiało powstać na przykład podczas sporu pomiędzy zwolennikami teorii, że materia składa się z atomów, a tymi, którzy uważali, że materia stanowi strukturę ciągłą. To jest dość jasne i łatwo zrozumieć. Jeżeli materia składa się z atomów, to pomiędzy nimi nie ma nic, czyli jest próżnia. Natomiast jeżeli materia jest ciągła, no to wypełnia wszystko i wobec tego nie ma miejsca na próżnię i próżni nie może być. Ten problem, jak zresztą wiele innych, podsumował Arystoteles, który przedstawił kilka argumentów, że próżnia jest niemożliwa. Większość z nich jest natury filozoficznej i tych Państwu nie potrafię przedstawić, ponieważ moja znajomość filozofii jest tak nikła, że nie byłem w stanie ich zrozumieć. Ale jest jeden argument oparty na, można powiedzieć, codziennym doświadczeniu, który zachwycił mnie po prostu swoją prostotą i siłą logicznego rozumowania. Otóż Arystoteles zauważył rzecz, no właściwie banalną i oczywistą, ale równocześnie fundamentalną. Mianowicie, że w próżni wszystkie miejsca, albo jak mówimy za Euklidesem, punkty, muszą być dokładnie takie same. Muszą być wszystkie takie same. To jest dość oczywiste. Po prostu żaden punkt nie może być lepszy od drugiego, bo nie ma tam nic, co mogłoby jakiś punkt wyróżnić względem innych. No i wobec tego to tak musi być. I wtedy mówimy, że próżnia posiada pewną symetrię. W tym wypadku na przykład symetrię translacji. Jeżeli przesuniemy się z jednego punktu próżni do drugiego, zobaczymy dokładnie to samo, czyli nic. No więc proszę Państwa, to jest chyba dość wobec tego oczywiste, że ten argument stosuje się nie tylko do przesunięcia, ale również do obrotu, no do każdej, absolutnie każdej symetrii, którą możemy sobie wyobrazić. Próżnia musi być idealnie symetryczna, bo nie ma w niej nic zupełnie, co mogłoby jakąkolwiek symetrię naruszyć.
I to jest pierwszy wniosek Arystotelesa, bardzo oczywiście istotny. A teraz wyobraźmy sobie, że umieścimy w próżni jakieś ciało i nadamy mu ruch. I wtedy, zauważa Arystoteles, to ciało nigdy się nie zatrzyma. Dlaczego? No dlatego po prostu, że nie będzie wiedziało, w którym miejscu się zatrzymać. Znajduje się bowiem w sytuacji takiej, którą opisał 1500 lat później Jan Buridan, <clears throat> którego sławny osioł, prawda, ginie z głodu, bo nie może się zdecydować, z którego żłobu rozpocząć posiłek. No i tak samo to ciało poruszające się nie jest w stanie wybrać, w którym punkcie się zatrzymać, bo wszystkie punkty są absolutnie identyczne. No i wobec tego będzie poruszało się bez końca. Tymczasem, kontynuuje Arystoteles, ale przecież wiemy dobrze, że na Ziemi nie istnieją takie ruchy, które by trwały wiecznie. Wobec tego wniosek jest prosty. Widocznie próżni nie ma. Natura boi się próżni. W każdym razie na Ziemi próżni nie ma. I na Ziemi natura boi się próżni. No i ten pogląd, który oczywiście dzięki przepraszam, Państwo się domyślacie, co chciałem powiedzieć, Arystotelesa przetrwał oczywiście bardzo długo, był zresztą komentowany przez wielu komentatorów, był uzasadniany na różne sposoby. On przetrwał aż do Galileusza i jego ucznia Torricellego, którzy ten paradygmat zmienili. Mianowicie zaczęli używać właśnie pojęcia próżni w różnych swoich rozumowaniach, zupełnie bez, że tak powiem, bez żenady. No i to oczywiście doprowadziło ich do bardzo interesujących wniosków. To wszyscy, może nie wszyscy, ale ci, którzy chociaż troszkę się w szkole uczyli, to wiedzą. I <laughs> proszę Państwa, ja tak mówię, dlatego że jak ja byłem w szkole, to też tego nie wiedziałem, więc mniejsza z tym. <laughs> No więc, proszę Państwa, wobec tego próżnia, ja myślę, że można nawet powiedzieć, że właśnie od tego triumfalnego powrotu pojęcia próżni do rozważań nad prawami przyrody rozpoczęła się nowoczesna nauka. Co prawda był taki krótki okres na przełomie XIX i XX wieku, kiedy wydawało się, że jednak trzeba koniecznie wprowadzić tak zwany eter, czyli taką substancję, która wypełnia cały wszechświat i ma bardzo dziwne zresztą własności. No ale dość szybko dzięki Einsteinowi okazało się, że eter jest zupełnie niepotrzebny i próżnia, że tak powiem, wróciła na nowo do nauki i wydawało się, że na zawsze. No ale proszę Państwa, prawda naukowa, w szczególności w naukach przyrodniczych, ma to do siebie, że nigdy nie jest dana raz na zawsze. Zmienia się wskutek postępu, który pozwala konstruować coraz lepsze lepsze przyrządy i w związku z tym dokonywać coraz bardziej precyzyjnych pomiarów. W fizyce jak dotąd to polegało na tym, że konstruowano coraz lepsze mikroskopy, dzięki którym można było zbadać strukturę coraz najmniejszych rozmiarów, coraz, coraz mniejszych i mniejszych, oraz coraz potężniejsze teleskopy, które pozwalają sięgnąć do odległości kosmicznych. No i proszę Państwa, właśnie <clears throat> badania nad strukturą świata w tych najmniejszych rozmiarach doprowadziły, które rozpoczęto właściwie z końcem XIX wieku i potem rozwinięto wspaniale przez następne 100 lat, doprowadziły do zupełnie fantastycznego odkrycia. Okazuje się, proszę Państwa, że otaczająca nas materia, która przecież składa się z tworów niezwykle skomplikowanych i bardzo różnorodnych, w istocie rzeczy rządzona jest przez jedną fundamentalną zasadę. Zasadę symetrii. Właśnie symetrii. Tak, proszę Państwa, wszystkie znane nam w tej chwili równania matematyczne, które opisują całą dostępną nam, naszym obserwacjom rzeczywistość, wynikają i właśnie są rządzone przez bardzo proste zasady symetrii. Ja tu mam takie pomoce naukowe, to może coś Państwu pokażę. Mianowicie tak, więc zacznijmy <clears throat> od sił, czy też oddziaływań jądrowych. Te oddziaływania są niezwykle ważne, bo one decydują o tym, że na Ziemi jest życie. Mianowicie one są odpowiedzialne za produkcję energii na Słońcu. Oczywiście bez Słońca nie byłoby życia na Ziemi. I proszę Państwa, te oddziaływania są opisane, czy też rządzone przez symetrię, którą nasi przyjaciele matematycy nazwali SU3. Ja oczywiście nie mogę Państwu opisać, jak ona wygląda, ale mogę zilustrować, że ją można właściwie tak przedstawić w postaci takiego trójkąta. Widzicie Państwo, on jest równoboczny, ma wszystkie. Można zamieniać jakiekolwiek tutaj te rogi ze sobą i on będzie zawsze taki sam, prawda? Więc jednym słowem, to jest ta symetria, która decyduje o tym, że słońce świeci. Teraz symetria, teraz oddziaływania, czy też może lepiej powiedzieć promieniotwórczość naturalna, którą odkryła nasza wielka rodaczka, jest z kolei rządzona przez symetrię, którą matematycy nazwali SU2. Ja znowu nic Państwu nie powiem o tym, ale chciałem powiedzieć, że ją można zilustrować takim właśnie symbolem, no to jest litera V i widzicie Państwo, że ona ma teraz symetrię, nie wszystkie rogi trójkąta są takie same, ale te dwa są. Dlatego jest tam ta dwójka. No i wreszcie elektryczność i magnetyzm, które no, bez których trudno sobie w ogóle wyobrazić życie na Ziemi, nie mówiąc już o chemii i tak dalej, proszę Państwa, są rządzone przez symetrię, którą matematycy nazwali U1. Ja w zdenerwowaniu, to ją można przedstawić w postaci koła po prostu, koła. Każdy zdaje sprawę, że koło jest idealnie symetryczne. Proszę Państwa, ja w zdenerwowaniu zapomniałem koła, ale <laughs> w domu, które miałem, ale mam nadzieję, że wszyscy Państwo kiedyś w życiu koło widzieli, więc wszystko w porządku. I proszę Państwa, właśnie o to chodzi, że teraz te badania nad strukturą świata w najmniejszych rozmiarach doprowadziły do tego fantastycznego odkrycia, o którym mówiłem. No i teraz myślę, proszę Państwa, że każdy musi przyznać, że sprowadzenie całej różnorodności świata, który nas otacza, do kilku stosunkowo prostych reguł symetrii, to jest naprawdę zupełnie niesłychane osiągnięcie nauki. No i mogę chyba tylko powiedzieć, że w ten sposób współczesna fizyka po przeszło 2 tysiącleciach debat, prób i błędów zrealizowała program zaproponowany jeszcze przez Platona, który, o ile mi wiadomo, no ja się tłumaczyłem, że z filozofii to jestem słaby, ale o ile mi wiadomo, to on pierwszy postawił hipotezę, że to właśnie symetria jest podstawą zrozumienia, czy też podstawą tego, jak świat jest skonstruowany. I Platon próbował nawet tworzyć pewne struktury oparte podstawowymi elementami były idealnie symetryczne bryły, które znane już były greckim matematykom. Otóż te konstrukcje okazały się faktycznie zbyt proste, to prawda, ale sama idea, że to właśnie symetria leży u podstaw naszego zrozumienia świata, przetrwała i była pewnego rodzaju motorem, czy też wyzwaniem dla badaczy przez cały, no po prostu przez całe następne stulecia, żeby poszukiwać takiej właśnie jakiejś podstawowej zasady, w szczególności ewentualnie zasady symetrii, która leży, jak podam jeszcze raz, u podstaw naszego świata. I te, można powiedzieć, w tej chwili może już wiemy, że te <clears throat> poszukiwania zakończyły się sukcesem. No po prostu wiemy, że to jest właśnie symetria. Proszę Państwa, Pozwólcie mi teraz na krótką dygresję, bo wydało mi się, że dość ciekawe jest porównanie dwóch bardzo ambitnych i wielkich programów naukowych, które zostały sformułowane przed, można powiedzieć, tysiącleciami. Pierwszy to było poszukiwanie kamienia filozoficznego, a drugi to właśnie ten, o którym mówiłem, Platona, poszukiwaniu podstawowej jakiejś zasady, na której oparty jest świat. Otóż ten pierwszy program, poszukiwanie kamienia filozoficznego, zakończył się kompletną klęską. My wiemy już teraz, że żadnego kamienia filozoficznego nie ma, nie ma w szczególności możliwości właśnie za jakimś cudem zamieniania łatwego rtęci i innych metali na złoto. Natomiast drugi program, i ten pierwszy program, może jeszcze powinienem powiedzieć, był, no, można powiedzieć, praktyczny i obiecywał bardzo szybkie korzyści materialne. Drugi program, o którym przed chwilą mówiłem, czyli program Platona, to był program czysto poznawczy. On wynikał, znaczy zaspokajał wyłącznie ludzką ciekawość. I proszę Państwa, pierwszy, jak już mówię, zakończył się klęską, drugi ogromnym sukcesem, który zresztą przyniósł również niebywałe korzyści materialne i cywilizacyjne. No i teraz powstaje pytanie, czy to jest przypadek, czy to może jest jakaś ważna lekcja, którą powinniśmy do dziś pamiętać. Ale proszę Państwa, miałem nie mówić o polityce, więc przepraszam bardzo. No więc idea symetrii, proszę Państwa, oczywiście łączy się w sposób naturalny z estetyką. Starożytni przywiązywali do tego wielką wagę, ale również dzisiaj wielu fizyków, i to najwyższej próby, uważa, że najlepszym przewodnikiem w poszukiwaniu nowych praw przyrody jest właśnie piękno. Prawa natury, jeżeli mają być prawdziwe, muszą być przede wszystkim piękne. To jest bardzo powszechne mniemanie, w każdym razie wśród fizyków. I teraz zgodnie z tą ideą wystarczy więc skonstruować teorię, która jest dostatecznie piękna, a będzie ona z całą pewnością zrealizowana w naturze. Proszę Państwa, myślę, że trzeba się zgodzić, że wyrażona w ten sposób wiara w potęgę ludzkiego umysłu ma wszelkie cechy arogancji i właściwie bezczelności, takiej właściwie, szczerze mówiąc, charakterystycznej dla naszego gatunku Homo sapiens.
Bo proszę Państwa, właściwie niby z jakiego powodu kompletnie abstrakcyjna idea piękna, wytworzona w naszym umyśle, miałaby mieć cokolwiek wspólnego z rzeczywistością materialną. Ja mam tylko kompletnie dwa różne światy. No i to się, no po prostu wydaje mi się, że to jest na pierwszy rzut oka kompletnie absurdalne. Tymczasem jednak w historii fizyki istnieje kilka przykładów, bardzo, no właściwie nadzwyczajnych przykładów, które wskazują, proszę Państwa, że to działa, że to działa. No, wielu wyciąga stąd wnioski natury światopoglądowej. Niektórzy idą naprawdę w tej drodze bardzo daleko. Na przykład Frank Wilczek, laureat Nobla z 2004 roku, w swojej ostatniej książce postawił hipotezę, że z istnienia tej pięknej konstrukcji wynika nie tylko, że musiał być stwórca, który to wszystko wymyślił, ale nawet, że to był artysta. No i teraz to jest jedna strona, ale trzeba, proszę Państwa, przyznać, że idea piękna, czy to kryterium piękna, to nie jest bardzo ścisłe kryterium. I to o tym, no, fizycy lubią różne historie, więc krąży wśród fizyków taka opowieść o apokryficznej, na ten temat, o apokryficznej rozmowie pomiędzy Einsteinem i Nielsem Bohrem, jednym z twórców fizyki kwantowej. No więc pewnego ranka przy porannej kawie Einstein mówi: słuchaj Niels, strasznie jestem dzisiaj zmęczony, bo wczoraj, wyobraź sobie, wczoraj wieczorem wpadł mi do głowy pomysł przepięknej teorii, absolutnie przepięknej. No była tak piękna, że nie mogłem właściwie spać całą noc, tylko cały czas o niej myślałem. No niestety rano się zorientowałem, że ona się nie zgadza z doświadczeniem. I wtedy Bohr, który oczywiście zawsze długo myślał, zanim coś powiedział, po pewnym namyśle mówi: wiesz co, Albert, jeżeli ta twoja teoria nie zgadza się z doświadczeniem, to może nie była aż taka piękna, jak ci się zdawało. No, więc to oczywiście widzicie Państwo, że to nie jest takie wszystko proste. Kryterium piękna stwarza jeszcze jeden problem, proszę Państwa. No przecież nie każdemu podoba się to samo. Na przykład Julian Tuwim napisał kiedyś, że symetria jest estetyką idiotów.
No, proszę Państwa, wiedzieli o tym konstruktorzy katedr średniowiecznych. Wiedzieli o tym zawsze wielcy artyści. My wszyscy też to wiemy, proszę Państwa. No weźmy na przykład twarz pięknej dziewczyny. Ona nigdy nie jest idealnie symetryczna. No taka twarz byłaby po prostu, przypuszczam, nie do zniesienia. I proszę Państwa, uwaga. Teraz jest ważny punkt, bo okazuje się, że natura też to wie. Mianowicie natura bowiem akceptuje te piękne, symetryczne równania, o których Państwu mówiłem, ale nie akceptuje symetrycznych rozwiązań tych równań. No bo rozwiązania muszą opisać rzeczywistość. A rzeczywistość, jak wykazały pomiary, taka całkiem symetryczna nie jest. A zresztą wystarczy popatrzeć wookoła, wszędzie właściwie żadnej symetrii nie widzimy, w każdym razie bardzo trudno ją dostrzec. Więc jednym słowem jest problem. Jest problem, który polega na tym, że trzeba jakoś znaleźć mechanizm, który z bardzo idealnie symetrycznych równań tworzy jednak rzeczy, które symetryczne nie są. To, proszę Państwa, to był bardzo poważny problem. Rozwiązania szukano przez wiele lat i właściwie bezskutecznie i przez jakiś czas nawet wydawało się, że trzeba będzie tą piękną ideę symetrii porzucić. No ale ona jednak była tak atrakcyjna, że w końcu jednak kilku wybitnych uczonych, którzy potem oczywiście otrzymali Nagrodę Nobla, zaryzykowało zupełnie, można powiedzieć, niesłychaną hipotezę. Mianowicie, że co prawda, jak mówię, prawa przyrody są idealnie symetryczne, ale one działają w przestrzeni, która symetryczna nie jest. W pustej przestrzeni, która symetryczna nie jest. To znaczy, jednym słowem jest tak, wszystko jest bardzo eleganckie i symetryczne, my się tu poruszamy w pustej przestrzeni, ale ta pusta przestrzeń łamie symetrię, te podstawowe symetrie praw fizyki. No, proszę Państwa, to jest hipoteza bardzo oczywiście daleko idąca. I można lepiej tak powiedzieć, może to się łatwo mówi, no w końcu musimy, no, znaczy, może jeszcze tak powiem. Ten strzał był strzałem w dziesiątkę, dlatego że to mniej więcej 50 lat temu, troszkę więcej, zaproponowano i od tego czasu przez 50 lat, pomimo coraz bardziej precyzyjnych pomiarów i pomimo coraz większych wysiłków, Nie zdołano znaleźć żadnego faktu sprzecznego z tą teorią. Czyli jednym słowem prawdopodobnie musimy się jednak pogodzić z tym, że pusta przestrzeń faktycznie jest niesymetryczna. Proszę Państwa, to się, jak powiadam jeszcze raz, łatwo mówi, ale konsekwencje są dramatyczne. No bo przecież zgodziliśmy się już z Arystotelesem, że pusta przestrzeń musi być symetryczna, bo tam nie ma nic, co by mogło symetrię narzucić. No wobec tego jaki jest wniosek? No wniosek jest taki, że widocznie pusta przestrzeń faktycznie pusta nie jest. Musi tam coś być. No i proszę Państwa, jednym słowem wracamy do Arystotelesa. Natura faktycznie boi się próżni. No, to oczywiście nie jest koniec. Dla fizyka powstaje następne pytanie, wobec tego co wypełnia tą naszą próżnię. Ale powiadam, dla przynajmniej rasowego fizyka to właściwie nie jest problem. Fizyk oczywiście zawsze powie, widocznie istnieje jakieś pole fizyczne, które pełni rolę tego wypełniacza. No, to wszystko oczywiście, pięknie, pięknie i wzorem Księgi Rodzaju pierwsza rzecz, którą zrobiono, to nadano temu polu nazwę. No więc ono się nazywa polem Higgsa <clears throat> od nazwiska jednego z autorów tego pomysłu. Proszę Państwa, to oczywiście się łatwo mówi, no ale dla fizyka to następnie musi być jakieś potwierdzenie doświadczalne. Wobec tego natychmiast to, co trzeba było zrobić, to po pierwsze zaproponować, a następnie wykonać jakieś eksperymenty, które by potwierdziły istnienie takiego pola albo obaliły tą hipotezę, właśnie niesłychaną hipotezę niesymetrycznej próżni. Otóż wykorzystano w tym celu podstawową własność mechaniki kwantowej, czy fizyki kwantowej lepiej może powiedzieć. Mianowicie, że jeżeli istnieje jakieś pole fizyczne, to muszą istnieć również kwanty tego pola, czyli odpowiednie cząstki. Proszę Państwa, zgadujecie, to chodzi teraz właśnie o cząstkę Higgsa, <clears throat> którą niektórzy dziennikarze nawet nazwali boską cząstką. Ta boska cząstka to jest nic innego, tylko kwant pola Higgsa, które wypełnia całą przestrzeń. No i oczywiście polowanie na nią zaczęło się no niemal zaraz po tym, jak opublikowano tą hipotezę niesymetrycznej próżni. No ale minęło przeszło pół wieku, zanim skonstruowany specjalnie w tym celu niedaleko Genewy wielki zderzacz hadronów pozwolił po pierwsze rzeczywiście udowodnić, że ta cząstka istnieje, a po drugie zmierzyć jej masę. No, w ten sposób ta hipoteza została potwierdzona i właściwie kompletnie domknięta. W tej chwili nikt nie ma wątpliwości, że to jest po prostu prawda, że natura faktycznie boi się próżni.
Proszę Państwa, może powinienem dodać, że ten eksperyment został wykonany w CERN-ie, laboratorium europejskim, w którym uczestniczy również Polska i w związku z tym oczywiście polscy fizycy brali w tych eksperymentach udział. I może powinienem w tym miejscu szczególnie podkreślić, że bardzo fundamentalną rolę w jednym z tych eksperymentów odegrała pani profesor Elżbieta Richter-Wąs z naszego uniwersytetu. Proszę Państwa, to oczywiście nie jest jeszcze koniec fizyki, bo fizycy szukają kolejnej teorii, która za pomocą jednego równania, być może prawdopodobnie znowu idealnie, idealnie symetrycznego, będzie mogła opisać wszystkie zjawiska, które obserwujemy na świecie, więc wszystkie razem. Tam przedtem musiały być trzy osobne, prawda, o których mówiłem, ten trójkąt, to V i to kółko. No a teraz chodzi o to, żeby ewentualnie zrobić jedno wielkie, wielkie równanie, które opisze cały dostępny nam świat. Byłaby to tak zwana teoria wszystkiego. I proszę Państwa, znowu w tym miejscu bardzo wielu fizyków uważa, i to ja padam tych wybitnych, uważa, że podstawowym kryterium, czy też podstawową wskazówką poszukiwania takiej nowej teorii jest znowu kryterium piękna. Ciągle to samo. Trzeba wymyśleć teorię dostatecznie piękną, żeby była zrealizowana w naturze. Oczywiście, czy to się uda, tego ja w tej chwili nie wiem. No ale jednak warto przypomnieć anegdotę, która zawsze mi się bardzo podobała. Późną nocą w jednym z instytutów grupa fizyków siedzi i wymyśla coraz to nowe, piękniejsze teorie. Proszę Państwa, no oczywiście pachnie gorącą kawą, czarno od dymu, tablica zapisana wzorami. W pewnym momencie jeden wstaje, podchodzi do tablicy, ściera tablicę i pisze tak piękne równanie, że wszyscy w ogóle, no po prostu mówią, no nie, no to jest fantastyczne. To musi być to. To musi być prawda. I wtedy odzywa się głos z nieba. Cóż za przepiękne równanie. Jaka szkoda, że na to nie wpadłem. <laughs> Proszę Państwa, dziękując Państwu za uwagę, <laughs> powiem tylko, że zgodnie ze wskazówkami, które otrzymałem kiedyś od moich mistrzów, <laughs> przedstawiłem Państwu prawdę i tylko prawdę, ale nie całą.